O!
Halo, przepraszam, opóźniłem się z nagrywaniem. Halo, ze wszystkim się opóźniłem. Kolega opóźniacy, witam was bardzo serdecznie w tym świątecznym drugim dniu świąt chyba, nie, panie Niedźwiedziu? Bo to 26.
I 26, a nie 25?
25 był wczoraj nagrany, dziś 26.
Okej, dobrze, nie wiem.
To ty się powinieneś przywitać, czy nie?
Czemu ja?
Parzysta, ty się witasz.
Nie, to ty się witasz.
Ja nie parzysta, ja od pierwszego się witałem.
Ej, chwila, to coś tutaj się pojawi. Nieważne!
Tak, wszystko zepsute. Najgorzej na świecie.
Ładnie.
Wszystko popsute. A popsuty też był save przed sekundką, musieliśmy wczytywać. Na szczęście zapisaliśmy między odcinkami, tak mnie naszło, żeby nas zapisać. Ale wracamy dosłownie 2 minuty, materiału nam tylko skraszowało, więc wróciliśmy po prostu do tego save'a i tyle. Jak się czujesz?
Dobra. Źle, bo teraz stanie się rzecz Nie widzicie tego! Nie patrzeć!
Crimea will cede Karachi to Afghanistan, Timurid will cede Charlui, Merv, Herat, Quetta and Burs to Afghanistan. To to? A, teraz muszę też spauzować, wiesz, jednak. Może widzowie sobie przyjrzą się na mapie u ciebie teraz, jak to wygląda. Możesz im pokazać.
Nie, ja nie pokazuję tego fragmentu.
Czemu?
Nie pokazuję tego fragmentu mapy, po prostu.
A dlaczego?
To jest hańba, to jest haniebne.
Haniebne są mogą być czyny, panie Niedźwiedziu.
Ho, ho!
Na przykład twoja żenująca gra może być haniebna na przykład.
O.
Dobrze, lecimy?
No leć, leć. Dobra.
Halo, tu Turcjo, możecie mi pomóc?
Przeanalizujmy sytuację. Co my tutaj mamy? Jeżeli moje armie, aha właśnie, wbiją się tutaj, znaczy oni się wbiją we mnie, oni to przegrają, uciekną gdzieś dalej.
Kurwa, przegram bitwę, ja pierdolona, w poprzednim save'ie w tej bitwie wygrałem, chujowo. <laughs>
<laughs> I dobrze, i dobrze.
Nie, spoko, chuj w to.
Dobra. Okej. -2. Wygrywam bitwę. Dobrze, dobrze. Cudem, bo cudem, ale wygrałem. Zyskuję 5 prestiżu. Przegrałem jakąś bitwę? Oryn. No dobra.
Boryna.
Teraz tak. Co tutaj się dzieje? Z kim ja będę walczył? Aha, z tymi kolesiami znowu? Oni tutaj uciekli, naprawdę? Cholera jasna, nie taki był plan. No dobra, wbiję się w nich. Oni nie mają morali. No dobra. Zobaczymy. Przede wszystkim trzeba uparć się z tymi nacjonalistami, bo oni nam tutaj zaraz Kirkazję stworzą. A nie chcę... Sio, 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 sio. Jezus Maria, jak szybko biegną! Jezus! Łomatko bosko! Kto to widział? O, i zmasakrowali. Łomatko. Zmasakrowali.
A mógł zabić, nie?
No.
O, Toledo już zdobyłem. Szybko.
A.
No to oblegamy Madrid. W takim razie.
Madrid. Dziwnie, gra przez chwilę informowała mnie, że możesz wziąć nową technologię, ale się z tego wycofała. Że ja nie.
Przecież że jednak nie możesz.
Jednak nie możesz. Tak, mogłeś, ale coś.
Wiesz, sorry mordo, ale tak, no wiesz jak wyszło.
No, tak mniej więcej to wyglądało.
Dajcie mi tu więcej step footmanów.
Kurwa, upadło Berno.
Wygram z tymi buntownikami, choćbym miał się zesrać. Dobra. Kolejne prowincje odbijamy. O. Co to tutaj chce powstać? Co tutaj się dzieje? Zaporozie? Gazikum i Kirkazja i Zaporozie chce powstać. No dobrze. No dobrze, no to będziemy ganiać teraz po prowincjach, nie pozwolimy tego stworzyć. Są dwie armie takie, ta armia niech tutaj dalej mikruje. Brzmi jak dobry plan.
Mikruje armia.
Tak, o Jezus, kolejna pożyczka. Nie! Pożyczki, nie! Nie lubię pożyczek. O nie! Wbijecie się? No i wbijecie się! No głupie gałgany w górach! Ach. Ja mam minusy? Nie, ja mam bonusy. Nie było lidera naprawdę? Gdzie był wasz lider? Gdzie był wasz dowódca, ja się pytam.
Miałeś, chamie, złoty róg.
No właśnie, był. I gdzie jest ten lider? Był taki wspaniały lider, dowódca. Pamiętam, dawałem tutaj dowódcę. I oczywiście co? Zginął panie przed chwilą, przed sekundą. Nie! Nie! Uciekajcie stąd! Szybko! <clears throat> Gałgany, no. Jeszcze przegrałem tę bitwę! Tak się kurwa nie robi!
O kurwa.
Zmasakrowali całkowicie! Na litość boską! Gdzie są moje oddziały? I kolejny bunt, no nie. No nie wierzę.
Dobra, Madryt upadł. O to chodziło.
Lider, szybko. Jest dobry lider, dajcie go tutaj. Stójcie tu, stójcie tu. Oni się w nas wbili, tak? Połączone armie walczą z tymi nacjonalistami, dacie radę! Dalej plemiona, ciśnijcie, ciśnijcie! Przecudowna sytuacja. Plemiona pomagają mi wcisnąć buntowników. Idźcie dalej.
Dobra, Hiszpania zaraz cała pęknie po prostu. Już chyba wszystkie forty ich opanowałem w tym momencie. Zrobili naprawdę jesień średniowiecza z dupy.
Dobra. Cisnąłem jednych nacjonalistów.
Kurwa mać!
Co? Co się stało?
Pierdolona protestancka liga.
Wybuchła teraz.
Te.
A.
Dobra, muszę wypisować z Hiszpanią w takim razie.
Żeśmy się pośmiali. Takie zabawne, nie?
Mhm.
Teraz akurat. A Zaporoże mi tutaj zaraz powstanie. Głupie buntownicy. Głupi buntownicy. Okej, Persja żyje. To jest progres. Jak Persja ogarnie swoich buntowników, to już będzie z górki. To mi pomoże. Tylko cholera jasna, jaki kraj Gazikum chce powstać, tak? Tak, Gazikum chce powstać. Chce być niepodległy. Cholera jasna, źle to wygląda.
Na przykład 3 armie buntownicze zostały. Tylko 3 armie. A potem trzeba dokonać zemsty na Afganistanie. Do kiedy mam trusa z nimi? 1584. Ale go zniszczę. Jak ja go tak go zmiażdżę. Ach.
O, to mi dasz.
No ale wy macie Liberty Desire. Co to ma być? Skąd takie Liberty Desire?
O.
70%. A. Bo armii nie ma. O to wam chodzi. O nie, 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 nie. Persjo, Persjo. Dogadajmy się. Jesteście kurwa
A, zjebałem! Mm. Poczekaj, spauzuję jeszcze, muszę skorować. Zjebałem, mogłem jeszcze od Milanu wziąć kilka rzeczy, a nie wziąłem. Spierdoliłem to. A powinienem był. Looming Disaster, uuu, Civil War. Uuu.
Ja mam tutaj, za chwilę rebelia mi tutaj stworzy kraj jakiś, więc...
<laughs> Dobra, czekaj, muszę zobaczyć, z kim ja się napierdalam w ogóle, dobra? Bo to jest całkiem spora wojna, jeżeli to nie problem.
Luzik.
Kto walczy w tej wojnie? Czy Hiszpania walczy? Zajebiście! Wyciągnąłem z tej wojny tak, że nie walczy Hiszpania, ani nie walczy Milan, więc w tym momencie nasi przeciwnicy powinni być proporcjonalnie dużo słabsi.
Walcz, rośnij w siłę, wyślij mi pieniądze.
A nie planuję.
Ech, jak zwykle jesteś bezużyteczny.
Nie uważam.
Bezużyteczny.
Ale okej, to zredukuj. Czego mamy dużo pointów jakich? To mi się przyda na coś? Niespecjalnie. Dobra, będzie trudno. Ale kombinujmy.
Ma otrzymać?
Proszę.
A? Posiłki natychmiast, bo będzie teraz bitwa o przyszłość świata. Połączone armie Śródziemia łączą się w prowincji Alania. Śmieszna prowincja, Alania. Okej. Dacie radę, dacie radę. Patrzcie, posiłki już idą, wytrzymajcie tylko do przybycia tych posiłków. Dobrze. Oni są gałganami. Oni stoją tam, gdzie stało ZOMO.
Ty gdzie stoisz?
Ja stoję tam, gdzie stoi Prawo i Sprawiedliwość.
Dobrze.
Okej, mogę zyskać pieniądze. Chcę pieniądze. W tym momencie chcę pieniądze. Wszystkie pieniądze tego świata.
Kurwa mać, tak naokoło aż trzeba iść. Pierdolone forty. Dobra, wbijamy się w centrum, idziemy się nakurwiać tu.
Dobra. Poodbijać te prowincje, poodbijać. Jezus, mam armię, która składa się z regimentów, które mają 0 żołnierzy. Trochę smutna sprawa. Nie ukrywam. Poodbijać to, poodbijać to. Jaka rebelia? Gazikum. No dalej Gazikum gdzie? Aha, Dagestan. Dobra. Odbijcie to szybko. Szybko. Dacie radę. No. No. Sytuacja pod kontrolą tymczasowo. Spokojnie. 2000 armia niech tam pędzi. Spoko Maroko, jak to mówimy tutaj u nas w Krymie.
Jacyś buntownicy przechodzą przez granicę nie moją, więc się cieszę. Wy tam dalej partyzantkę się bawcie, odbijajcie prowincje, które muszą zostać odbite. Problem z tymi kolesiami jest. Nie ukrywam. O! Mogę ich anektować. A to nawet oś, kto chce! Dagestan znowu, cholera jasna.
Sekundę.
Luzik, luzik.
Okej.
Mhm.
Laissez à moi.
Co się stało?
Podjąłem decyzję. Laissez à moi.
No, dobrze. A co to znaczy?
Państwo jest moje. Państwo to ja, przepraszam.
Skąd wiesz? A skąd wiesz, że to to znaczy?
Bo uczyłem się francuskiego.
A czemu się uczyłeś francuskiego?
Miałem go w liceum.
A pozwolił ci ktoś?
Niespecjalnie miał mi kto pozwolić.
Przepraszam bardzo, czemu się nie uczyłeś niemieckiego?
Bo u mnie w szkole niemiecki był w klasie humanistycznej, nie uczyło się niemieckiego.
Ale to bez sensu, to w ogóle tak nie można.
Dlaczego?
Każdy Polak uczy się niemieckiego.
O, jaki w tym sens?
No, a jak dogadać się ze swoim panem? To takie logiczne trochę.
Nie wiem. Kurwa mać, chujowo.
Jak będziesz u niego już pracował na zmywaku, a będziesz, to musisz wiedzieć, jak powiedzieć, przepraszam, nie bij. <laughs> Takie wiesz, w same zwroty.
Zwyrodnialcze.
Takie zwyrodnialcze. Realista. Dobra. Kraj powoli, powoli, bardzo powoli, ale tak bardzo, bardzo powoli zaczyna wyglądać jak rzeczywiście prawdziwy Krym moich marzeń. Teraz odbijcie tę prowincję na litość boską. Wy tutaj dalej w partyzantkę się bawcie. Damy radę. Błędem było... No, wiem, popełniłem wiele błędów. Mówię to do wszystkich tych, którzy już piszą komentarze. Niedźwiedź ty gałęź. Tak, popełniłem dużo błędów, zdaję sobie z nich sprawę, ale miałem prawo je popełnić, bo nie wiedziałem, że to się tak zakończy. Nie sądziłem, że ci tribesy mają aż taką siłę, że to aż tyle buntowników będzie. To całe plemiona by nie ruszyły. Calutkie. Siege of Crimea is over? Wy śmiecie!
Zdobyli ci Krym twój?
Jak możecie? I to referendum robią teraz. Naprawdę.
Czekaj, poczekaj, kilka decyzji muszę wykonać, dobrze?
Aha.
Sekundkę. Decyzji i budynków muszę zbudować bardzo pilnych, wiesz? Bo mój manpower wygląda jak kupa obecnie.
Rozumiem.
Więc muszę chyba w każdym możliwym punkcie, którym tylko mi jeszcze pozostały budynki, zrobić baraki, odnoszę takie wrażenie, wiesz?
Mój manpower wygląda jak kupa. Powiedział do Krymu, który ma zero.
No, w sumie tak.
Od miliona lat. Wojna.
No tak, tylko że wiesz, ja operuję na 80 tysiącach żołnierzy armii, nie?
No w sumie. Coś w tym jest. Coś w tym jest. Jezus, to tam tak stuka.
Ty tam stukasz.
No właśnie wiem. I to mi się nie podoba, że ja tam stukam. Nie wiem, dlaczego ja zacząłem teraz stukać. Mam nadzieję, że osoba, która stuka, to słyszy, żeby nie stukała.
Okej, schowaj się tu. Dobra, Liège pojechany, dobra, to już coś jest.
Mogę wstrzymać?
Jeszcze kolonia? I już możemy.
Już tylko kolonię mi daj, zrobię i możemy robić to.
Ale dalej nie widzę Sabaudii. Czemu jeszcze nie uwolniłeś Sabaudii?
Bo nie planuję.
No, <laughs> no jak nie planujesz?
Proszę.
Stary, to nie masz, nie jest takie, że nie planuję. Po prostu masz uwolnić Sabaudię. Czego ty nie rozumiesz tym? Ej, stary. Halo.
No, słucham cię, Niedźwiedź, nie denerwuj mnie.
No uwolnij Sabaudię. Stary.
Ty, moje armie są zablokowane? Kurwa, czy co? Się nie mogę ruszyć nimi nigdzie. Tu mogę się ruszyć do tego bergu tylko.
Patrz, on dalej nie uwolni. Jezus, ja widzę, że tutaj trzeba insulta wysłać zaraz.
Wyślij. Proszę cię.
No co, wypowiesz wojnę? Co, wypowiesz teraz wojnę powiesz?
Tak.
A dobrze, wypowiedz teraz, teraz wypowiedz.
Tak.
Proszę bardzo, zapraszam. Czym chata bogata? Kijów. A? Podbijajcie te prowincje. Żyjemy jako tako. Chyba żyjemy. Teraz odbijcie tę prowincję. Cały wschód. Cały Władywostok, tak? Jak to było? Coś takiego?
Dalny Wostok.
Dalny Wostok.
Wostok to jest wschód.
No wiem.
Z kim ja się tu kurwa jeszcze biję?
Okej, została tylko jedna armia. 30 tysięcy buntowników w górach. Nie wygląda to zbyt optymistycznie, to nie będę tego ukrywał. Ale spokojnie, spokojnie, Andrzeju. Damy radę. Wyjmę z mojego wozu, pomalujemy i damy tobie.
Dobra. To jest wojna, w której Austria dostanie taki wieb, bo nie mają w tym momencie, wiesz co, ani Anglii, ani w sensie nie mają, przepraszam, ani nie mają na pomocnika. Nie mają tych swoich śmieci z Milanu, ani z tego, ani z Hiszpanii. Więc w tym momencie w cesarstwie ich rozjechałem po prostu na miazgę.
I bardzo dobrze, cieszę się. Cieszę się twoim szczęściem. Masakruj ich.
Hanower rozsmarowany, dobrze.
Afganistan, jakiego nienawidzę teraz. Chyba nigdy nie nienawidziłem bardziej żadnego innego kraju niż tego Afganistanu. Żebym ja musiał pisać z jakimiś murzynami, ale to jest smutne. Poszedłem do Afganistanu, Rosja nie dała rady. Amerykańcy nie dali rady. Ja też nie dałem rady. To jest smutna sprawa.
A niech sobie oblegają to. W chuju to mam w sumie.
Kto chce powstać? Kwarakunlu? Znowu? Gdzie? Już macie tu zero unrestu. Na litość boską. Halo. Halo. Kto tu chce powstawać? Śmieszna sprawa. Dobra. Dobra, trzeba się połączyć w jednym miejscu. Ogromną armię stworzyć.
Niech się złączą nasze moce.
Dokładnie. Wyślijcie mi swoje energii. Dalej.
W ogóle wiesz, że Freezer żyje?
Jak to żyje?
No, w tym nowym Dragon Ball Super wskrzesili sobie.
Żartujesz.
No serio.
Bez sensu.
Kulami go wskrzesili, teraz on jest taki potężny. O.
Kto miał wskrzesić Frezera kulami? Po co?
No, jego żołnierze.
A, żołnierze jego.
I Ginyu się pokazał. Wiesz, kim jest Ginyu?
Jezus Maria, nazwa mi się coś mówi.
Ten co zamieniał się tymi ciałami.
Ojej, pamiętam, Ginyu to był ten z tej grupy, tak? Ginyu, tak?
No, Ginyu Force.
Czy oni się jakoś...
Ginyu.
To pamiętam.
Wow, wow! Wow, Persjo, wytrzymaj! Już pędzę, Persjo, jak wytrzymasz, to będę ci wdzięczny. Już jak ta Persja ich masakruje. Co oni za minus mają, że oni... Jezus Maria! Co to było? Aha, bo oni przechodzili przez jezioro. Jak oni przeszli przez jezioro? Jezusy. Odkryłem już, dlaczego tak ciężko mi idzie z tymi buntownikami, bo to Jezusy.
Bo oni się teleportują się między rzekami pewnie.
Dobra. Już prawie sytuacja pod kontrolą. Poodbijać niektóre prowincje i jesteśmy w domu. Potem skasować najemników. Kurwa, kto? I dlaczego?
Mhm. Robię to, co AI robi zawsze dobrze, wiesz, w wojnie 30-letniej. Biorę i odcinam po kolei te wszystkie małe państewka, wiesz, od Austrii, nie? To jest najlepsze, co możesz zrobić, wiesz, w taktyce walki z nimi, nie? I Austriacy chodzą sobie swoimi wielkimi stakami i na nic nie mogą trafić, tak szczerze mówiąc. Więc chuj im w dupę. O, Manpower przyszedł. <laughs> Fajnie.
To nie taki był plan. Co tu się dzieje znowu? Dopiero co usprzątnąłem jednych buntowników, wybuchli drudzy. Ta gra nie da mi spokoju. <laughs> Mówi, chciałeś nas wygnać, tak? Chciałeś nas wygnać. To my wygnamy stąd ciebie.
Chciałeś być kurwą, to nie jesteś, jak mówi klasyk.
Dokładnie. Halo! Ludzie! Walczcie za Krym! Gdzie wy uciekacie teraz? Tam uciekacie. Będzie tak uciekać z miejsca na miejsce, naprawdę? Mechanika tych buntowników, tribesów jest tak głupia i bez sensu, że to jest bardziej... To bardziej w ogóle psuje wszystko niż dodaje czegokolwiek ciekawego.
No, mi na przykład w Europie bardzo się podobają estate.
No, u mnie jest tak, że w sumie ja nie mam zbytnio wpływu na to, jakiego estate'a, mam tylko jednego estate'a i muszę z nim walczyć jeszcze na dodatek. O, 50 dukatów, 10... Ej, zatrudnijcie go. Stabilność teraz nam się przyda, bo mam wielki plan, żeby ich stąd przegnać.
Pauza.
Co tam się dzieje, Ignacy?
Dobra, jest wszystko w porządku, przepraszam bardzo, możemy lecieć.
Mhm, dawaj.
Skończę, <laughs> powiem ci, że mam tak idealne rozwiązanie Civil War'a. Wiesz, co się zdarzyło przed sekundą? Miałem bardzo dobrego króla, tego nie odbiorę, był zajebisty. Miał 5-4-4, ale skurczybyk miał jeden problem.
Umarł.
Ano taki, że miał 30 legitymacji, nie? No i teraz tak, zdarzyła się taka sytuacja, że gościu zginął teraz i przestało mi się ładować, praktycznie zupełnie ładować mi się ten Civil War cały, nie?
Mhm.
O.
No, zajebiście, nie?
O. A to słodko nawet.
Wiesz co, wydaje mi się, że trochę źle, bo teraz Imperium będzie chyba protestanckie, wiesz, bo wygram po stronie protestanckiej.
To chyba dobrze, bo Austria nie będzie mogła być cesarzem.
A, faktycznie. Dobra, to zajebiście.
Dla ciebie jest idealne, bo ty potem...
W sumie tak, po co ja narzekam?
Cesarzem zostanie... Ja ci teraz powiem, co zostanie cesarzem, aż spojrzę. Cesarzem zostanie jakiś gówniak, który jest protestantą.
No. A jeszcze w tym momencie Austriacy są cali oblężeni przez rebeliantów Flemish Separatists, nie?
Czyli... Tak, po tym cesarzem zostanie pewnie Saksonia. Tak samo jest z tymi, którzy tam wybierają tego cesarza. Oni też nie mogą być katolikami, więc <laughs> najprawdopodobniej ty będziesz mógł w jednej wojnie rozwiązać całe cesarstwo.
Pięknie.
A jakieś osiągnięcie to będzie, już jakby nie patrzeć.
Trier zdobyty.
No tak mieć minus 23.
O kurwa mać, o kurwa mać. Moja armio.
Nie, tak mieć minus 23 przychodu.
Uciekaj stąd.
Super sprawa, polecam taki przychód wszystkim.
Tak? Ja mam plus 50 obecnie.
To ja już widzę, że będziesz musiał podratować biedny upadający Krym.
Przepraszam, Musiał? Musiał to jest taki aktor.
Aktor to duże słowo.
Ja nic nie muszę, ewentualnie mogę ci pomóc, jeżeli ładnie poprosisz.
No jak ładnie, bo ja tutaj widzę sojusz. Ja tutaj widzę wspólny cel. Podziału Ottomanów w przyszłości. Jak Konstantynopol i Grecję i teren, które...
Masz i nie jęcz dalej, dobrze?
O matko bosko, on mi wysłał pieniądze. Tak naprawdę nie chciałem ich, ale dobra, jak już wysłałeś, to spłacę kilka pożyczek. A co tam?
Graj i nie narzekaj.
Wzięliście, wysłał z własnej woli. Na, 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 na. O, Afganistan ma problem z moimi buntownikami. O Jezus, jak pięknie. Wybuchajcie, Afgańczycy. Nienawidzę was. Niech was wasze matki zruchają. Mocno. Na co nadchodzi wielki dzień. Nadchodzi wielki dzień.
Słucham?
Tego odcinka nie kończymy, póki ja nie przegnam stąd tych wszystkich tribesów. A ja ich przegnam. Przegnam, a wtedy wezmę siódmą administracyjną. Wiem, jak to brzmi, ale spokojnie.
No.
<laughs> Spokojnie. Taki był plan od samego początku.
Siódma administracyjna. Brzmi to ciekawie, muszę ci przyznać.
Tak.
Wiesz co? W tej wojnie zostały już tylko Austria oraz Węgry. I jeszcze trochę włoskich państewek śmiesznych.
Śmiesznie.
To będzie, jak to mówi młodzież, wiesz, masakracja, nie?
Znaczy jest taki problem, bo nie ma pewności, czy będzie protestanckie ten, bo ty nie prowadzisz wojny, znaczy ty nie dowodzisz, tak?
Pytanie, co Angole zrobią, wiesz, mają 70% i jeszcze nie pisują, więc zakładam, że pewnie zrobią na protestanckie.
Właśnie.
Poza tym Angole są protestantami.
Czyli chcą. A!
Więc raczej na pewno się na to zgodzą, odnoszę takie wrażenie, wiesz?
O.
Uwaga, nadchodzą piękne czasy. Dwa stabilności, boostnąć to dobrze. Podbijać pozostałe prowincje, szybko! Odbijajcie te prowincje. Tak, stanie się.
Morale of Armies kolejne 15% w górę. Dostałem Relentless Drill.
Czy gdzieś jeszcze mam jakiś bunt? Nie mam nigdzie. Damy radę. Odbić te dwie ostatnie prowincje, trzy ostatnie prowincje. Damy radę. Tak, jeszcze jedna prowincja. Jedna prowincja.
Z kim my jeszcze walczymy?
Wypierdalać! Tak!
Co się stało?
Poszli sobie. Poszli.
Pojechałeś ich?
Tak, zmasakrowałem.
Te pieniądze są do zwrotu, przypominam tylko.
Zniszczyłem. Wow. Zniszczeni. Zmasakrowani. I oczywiście zgałganiłem, bo wziąłem matko, ale zgałganiłem. Ach, nieważne.
Co tam się stało?
A, bo wziąłem technologię administracyjną, zanim załączyło mi się to, że nie mam już tego. Ach, szkoda gadać. Dobra, najemnicy. Naprawdę spisaliście się na medal.
Serio z tobą walczę?
Spisaliście na medal, ale no musicie przestać istnieć, bo zadłużam się. Sio, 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 sio.
A, okej.
Najemnicy. Ja was szanuję. Ja was zawsze szanowałem, ale no... Najemnicy, wiecie jak jest.
Austria wybuchnie. Pięknie.
Pyk. Pyk.
Dobra, nawróciły się kultury. To dobrze.
Kto to za buntownicy do mnie chcą przyjść? Dziwne. Śmieszne. 50 Liberty Desire macie. A skąd? A dlaczego? 56. Hm. Mam wam coś zrobić, żebyście... Minus 20 prestiżu. No dobra, zgadzam się, stracę ten prestiż, ale ja chcę was anektować.
Coś cię ścięło? No, albo i mnie. W takim razie, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Europa Universalis 4. Widzimy się już jutro. Hej!